Scheiler ma przyprowadzić 60 ludzi do Eldoro. Hartley pojechał przodem i zaczeka na nas. W międzyczasie Patterson znajdzie skarb przed nami. Musimy mu w tym jakoś przeszkodzić i tak będzie. Chodź kochanie, wujek cię nie skrzywdzi. Bądź miła, przeklęty robot. Zaczekaj sekundę. Niech grzeczna bestia. Przestać się śmiać. Człowiek może złapać papilio polymnestor palinda najwyżej raz w życiu. Ale jeżeli cenisz swoje życie, radzę Ci być bardziej ostrożnym. Grasuję tu wielu zabójców. Mam cudownego konia i dobrą strzelbę. A przy okazji nazywam się Karl Heinz Leopold Ulrich, książę Glockenspiel. Jak się pan ma? Miło pana poznać. Sam Hawkins, książę whisky i sody. A to są Old Shatterhand i Winetu, wódz Słyszałem o was w Wierniu. Old Shatterhand i Winetu, strzelba myśliwska i srebrny muszkiet. Posłuchaj, książę. Pozwolisz nam obejrzeć swojego konia i przyjrzeć się swojej pukawce? Z miłą chęcią. Da się jeździć na tej szkapie? Jest dla mnie o dwa rozmiary za duży. Chcesz powiedzieć, że umiesz strzelać? Nie miałem na myśli strzelania w powietrze. O tak, bum. Miałem na myśli strzelanie i trafianie. Nie wolno się niecierpliwić. Dobry strzał. Widzisz, trafił ptaka. Jednym słowem, wspaniale. Ten żółto dziób naprawdę zasługuje na szacunek, a nie wyśmiewanie. Dziękuję za to. Jest pan bardzo miły. Dla pańskiego dobra niech pan lepiej jedzie z nami. Dziękuję. To wielki zaszczyt. Stać. Co to za dym? To musi być ognisko. Nie, to jest dym śmierci. Chyba powinniśmy tu zostać, Tu zim ludzi zaatakował wioskę. To był pułkownik i jego banda. Zamordowali wszystkie kobiety i dzieci. Pośród martwych nie ma wojowników. Wszyscy polują na bizony. Ellen Zurück! Wracaj Fred. Uh -huh. To nie my. My nie zniszczyliśmy waszej wioski. Uwaga. Jestem pewien, że się znamy. Celujcie w konie. Jesteśmy przyjaciółmi, przyjaciółmi Indian. Gdzie Ellen? Strzały słychać było stamtąd, a ślady idą prosto tędy. Co jest? Przywieź mapę do Eldoro. Jeżeli nie, panna Patterson za to zapłaci. Musimy natychmiast jechać. Nie, zaczekaj chwilę. Eldoro jest głównym siedliskiem włóczęgów na środkowym zachodzie. Nie wiemy, ilu ich tam jest. To nieważne, musimy ją uwolnić. Jest jedna szansa. Zapamiętałeś mapę? Tak. Myślisz, że trafisz do Srebrnego Jeziora bez niej? Daj mi ją. Ty też. My pojedziemy do jeziora. Winnetou będzie miał na oku pułkownika, kiedy Fred pojedzie do Eldoro. Słuchajcie uważnie, plan jest taki... Witaj, pułkowniku. Zaczynam mieć dość bezczynnego czekania. Zamknij ją w kościele. Skąd ona się tu wzięła? Gdzie się na nią natknąłeś? To nieważne. Później wyjaśnię. Shailer się odezwał? Jest w las Hanimas. Spotka się z nami dopiero w przyszłym tygodniu. Więc damy sobie radę bez niego. Im nas mniej do podziału, tym lepiej. Słuchajcie, chłopcy. Musimy wyjechać stąd dzisiaj, a najpóźniej jutro rano. Musimy trochę odpocząć. Mam tego już dość. Przejdzie ci, kiedy dowiesz się, dokąd jedziemy. To wielka robota. Potrzebuje każdego z Was. Cóż to może być za robota? Potrzebujemy kilku dni odpoczynku. Słyszeliście o skarbie, który podobno jest ukryty przy srebrnym jeziorze? Oczywiście, że słyszeliśmy. Naszym celem jest jego odszukanie. Jesteście ze mną? Jesteśmy. Alarm. Ty głupcze, to człowiek na którego czekam. No więc proponuję wymianę. Skarb za dziewczynę. Dla mnie to kiepska wymiana. Teraz mam i to, i to. Przeszukać go. Nie mam już mapy. Obie połowy miał Patterson, kiedy zaatakowali nas, Indianie. Tylko ja się uratowałem. Tym razem nie uciekniesz. Kiedy zdecydujesz się powiedzieć prawdę, daj mi znać. Zamknąć go. Puszczajcie! Nie potrzebujesz mapy. Znam drogę. Pokażę ci drogę do srebrnego jeziora, ale żądam, żebyś uwolnił pannę Patterson. Dobrze. Wyjedziemy za godzinę. Gdzie jest panna Patterson? Zaprowadźcie go do niej. Jeszcze jedno.